Cześć! W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie całego Gothica tylko i wyłącznie kilofem. Nie możemy używać żadnej zbroi, nie możemy używać żadnej magii i możemy walczyć jedynie kilofem. Wyjaśnię wam tylko zasady. Jako kopacz możemy używać spodni kopacza i możemy używać zwojów, gdyż zwoje nie wymagają do użycia żadnego kręgu magii. Pierwszym punktem na naszej liście do zrobienia będzie zdobycie kilofa, co nie było zbyt trudne. Oczywiście jak normalny gracz Gothica w drodze do starego obozu trzeba było troszkę podekspić. Tak jak walka ze ścierwojadami czy kretoszczurami nie była zbyt trudna, tak goblin stanowił dla mnie już większe wyzwanie. Po dotarciu do starego obozu zaczęliśmy wykonywać podstawowe misje, co nie było zbyt trudne. Zaczęliśmy od misji z mieczem świstaka. Po wykonaniu tej misji udało nam się wbić pierwszy poziom. Postanowiłem, że później wykonamy misję dla Dextera, w której musimy zdobyć przepis Korkaloma. Niestety zapomniałem wziąć ze sobą wytrychów, a okazało się, że w obozie na bagnie nigdzie ich nie mają. Wróciłem więc do starego obozu.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
Kyle ewidentnie miał zły dzień, więc postanowiłem pójść z Mordragiem do nowego obozu. Po drodze spotkałem też Gilberta, niestety w trakcie walki stwierdził, że popełnił samobójstwo. Po drodze poszedłem przy okazji do starej kopalni, wziąłem stamtąd listę zamówień od Jana i dałem ją Laresowi razem z pierścieniem Mordraga. Będąc już w nowym obozie, poszedłem do nowej kopalni po spodnie Kreta i zaszedłem do Horacego po 5 siły. Po wykonaniu większości misji dla starego obozu pozostało mi już tylko dobicie 5. levela, więc zacząłem bić mieszkańców, nawet tych najmniejszych. Pomimo tej wielkiej straty exp musiał się zgadzać, więc poszedłem bić mieszkańców dalej. Po tym jak pobiłem większą część starego obozu, przyszedł czas na walki na arenie. O ile walkę z Kirgo prędzej czy później udało mi się wygrać, o tyle walki z Karimem nawet nie chciałem wygrywać, więc dałem mu się pokonać, a przy okazji łapcie tu małą ciekawostkę, gdyż nawet jeśli przegramy walkę z Kirgo, to Skati i tak będzie z tego zadowolony.
Wyzwałem Karima na pojedynek.
I spuścił ci niezłe baty. Ale muszę przyznać, że wybrałeś sobie dobrego przeciwnika. Nie znoszę tych sukinsynów z nowego obozu. Widzę, że myślimy podobnie. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
W następnej kolejności udałem się do Diego. Zostałem przyjęty na cienia, co było równoznaczne z tym, że musiałem udać się na bagna Pomóc Y'Berionowi w odzyskaniu kamienia ogniskującego. Po rozmowie z Y'Berionem, jak zawsze zostałem wysłany po odzyskanie kamienia ogniskującego od Nyrasa dla jaśnie upośledzonego. W końcu przyszedł czas na jakieś wyzwanie. Znaczy to, że mierzyliśmy się z królową pełzaczy, która w porównaniu do tego, co miało nas niedługo czekać, i tak nie była zbyt dużym problemem.
2,000 years later.
Po pokonaniu królowej pełzaczy i odniesieniu jaj do Cor Kaloma trzeba było zdobyć almanach, który ukradły rapujące chochliki. Niestety umarłem naprawdę dużo razy przy tej misji. Ale udało mi się wygrać z nimi podstępem.
Przebudź się, o śniący!
No, to po przywołaniu śniącego czas na cmentarzysko orków. Tam to się dopiero nazdychałem. Orki za nami, więc czas zająć się balem. Po powrocie do obozu na bagnie okazało się, że jaśnie oświecony zdech. Znaczy to tyle, że musimy odzyskać pozostałe kamienie ogniskujące. Kamienie z kamiennego kręgu, klasztoru zmiennokształtnych i kanionu trolli nie były zbyt trudne. Za to w górskiej fortecy czekał mnie festiwal umierania. Tak PS, pokażę wam ciekawą sztuczkę, jeśli nie macie dość many, żeby użyć telekinezy. Po zdobyciu wszystkich kamieni, Satura kazał udać się do starego obozu, aby przekonać magów ognia, aby nam pomogli. Udaliśmy się tam, a tu niespodzianka i nie ma magów. Po dołączeniu do nowego obozu Lee nauczył nas walki dwuręcznym mieczem. Po co? Pojęcia nie mam.
Chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o walce dwuręcznym mieczem.
W porządku. Najpierw omówimy podstawy. Wyciągnij miecz przed siebie.
Oczywiście jak prawdziwy speedrunner oplułem nową kopalnię i zająłem się golemami. Niestety nie wiedziałem, że bryła lodu nie działa na ognistego golema i musiałem wracać specjalnie do nowego obozu tylko i wyłącznie po to, żeby kupić więcej zwojów. Po rozmowie z Ksardupą udałem się na spotkanie z babcią. Niestety orkowi strażnicy byli bardzo wytrzymali, ale dałem im radę. Teraz już tylko przyszedł czas, aby dostać się do miasta orków. Niestety zamiast zapisać grę, rozpocząłem ją od nowa.
W zasadzie nie wiem nawet po co, ale uparłem się, że wejdę do podziemnego miasta orków czy czegoś w tym rodzaju, ale pokonanie strażników było bardzo upierdliwe. Po zabraniu wszystkiego, co znajdowało się w orkowej kryjówce, przemieniłem się z powrotem w chrząszcza i przeszedłem przez bramę do świątyni Śniącego. Jak widać na nagraniu, w świątyni wszystko szło całkiem łatwo, ale to, co stało się z jednym z orkowych szamanów, to był jakiś pieprzony żart. Tak czy inaczej, prędzej czy później i tak udało mi się go pokonać.
Jeszcze się
Ja przygo...
Przyszedł czas na kolejnych szamanów i na zdobycie Uriziela. Niestety tutaj troszeczkę się pogubiłem w tej świątyni, ale mimo wszystko udało się dopiąć celu. Teraz, gdy mam już Uriziel, większość osób wróciłaby się z nim, aczkolwiek ja wykorzystałem pewną speedrunnerską sztuczkę i zmusiłem piątego szamana, aby zabił się wypadając z mapy, dzięki czemu mogłem przejść dalej i ukończyć grę w czwartym rozdziale. Teraz pozostało mi już tylko przebić serca pięciu szamanów i wygnać śniącego, co zajęło mi kolejne pół godziny, gdyż nie zadawałem najmniejszych obrażeń ani strażnikom, ani demonom. Przy ostatnim sercu spójrzcie tylko, jakie miałem szczęście, jaki został mi skrawek życia. Na koniec została nam już tylko końcowa cutscenka i pożegnanie, więc chciałbym Was bardzo prosić o udostępnienie tego materiału, jeśli Wam się spodobał, gdyż poświęciłem na jego nagranie naprawdę niezwykle dużo czasu. Samo przejście gry zajęło mi niecałe 8 godzin, a montaż zajął mi aż 6.